And it did it. When our dear Lord died, what happened? There was an earthquake. Graves opened up, and the dead.
Ktoś mnie prosił, żebym nagrał, jak świecą światła w tym samochodzie. No więc to na filmie to nigdy nie wiadomo, jak to wyjdzie, bo film, no program kamery zawsze sam przyciemnia czy przyjaśnia, różnie to bywa. W każdym razie wygląda z punktu widzenia kierowcy, że ten samochód ma nie tylko bardzo dobre światła, ale ma lepsze światła niż B M W Grażynki. Ja mam ksenony w moim samochodzie, Grażynka ma zwykłe halogeny i no te halogeny w B M W to jest tragedia. No, prawdę mówiąc, to wręcz nie rozumiem, jak taka firma jak B M W mogła wypuścić taki samochód z takimi lampami. Auto, które chwali się tym, jak bezpieczne samochody robi, wymyśla nowe technologie, jeśli chodzi o y, oświetlenie samochodów, stosuje laserowe lampy i równocześnie wypuszcza nowy model samochodu ze światłami, które są no tragiczne. Mały Fiat ma lepsze światła niż B M W trzysta dwadzieścia osiem. Natomiast ten Cadillac ma bardzo dobre światła. Lepsze niż w małym Fiacie, dużo lepsze niż w B M W. No może nie są lepsze od ksenonów w B M W, ale, ale jak na halogeny to naprawdę rewelacyjne. On ma samocho-, światła, które są no, uniwersalne, to znaczy w tamtym okresie, jeszcze nawet jeszcze dużo później, jeszcze w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych w Stanach były obowiązkowe lampy typowe. Cała lampa była wymienna, nie tylko żarówka, ale, ale całe lampy były wymienne. Były duże, okrągłe, pojedyncze, albo cztery małe, okrągłe i tak samo było z prostokątnymi. Albo były duże, albo małe, jeszcze były malutkie, całkiem mniejsze, też cztery prostokątne. I ten Cadillac ma duże, okrągłe lampy. Po prostu w każdym sklepie są dostępne, można je kupić bez żadnego problemu, kosztują grosze, wymienia się całą lampę, odbłyśnik, szkło i żarówka wbudowana w środku. Żarówki są niewymienne, po prostu cała kompletna lampa jest Jest jedną całością i jeśli chodzi o jakość oświetlenia drogi, no to jest rewelacyjna. Bardzo ładnie świeci, bardzo daleko i wyraźnie tą drogę widać, więc pod względem oświetlenia drogi ten Cadillac jest wcale nie stary, wcale nie wygląda na klasyka, tylko jak nie jeden współczesny samochód mógłby mu pozazdrościć taki widok. Zobaczmy jeszcze, jeszcze troszkę widoczków. Ulica jest oświetlona, ale symbolicznie tylko bym powiedział. Więc tu polegamy głównie na światłach. Krótkie, długie. Całkiem to ładnie mu wychodzi. Tu jedyne zabezpieczenie przed tymi drzewami, które rosną na samej drodze prawie że, to są te znaki drogowe, słupki. Przed każdym drzewkiem postawili słupek z odblaskowym, z odblaskowymi paskami. Na pewno to pomoże komuś, kto wyleci z drogi. Co oni tu robią i czemu tu świeci? Jeden stoi na poboczu, drugi świeci na drugim poboczu. Jakieś ślady hamowania na tym.
M R C. Oto pozdrawiamy.
<laughs> Ten się zawsze zorientuje szybko, że trzeba się odezwać. Pięknie ten most z daleka wygląda.
M R C. Witaj Konrad, witaj kolego sympatyczny.
Bo jest bardzo ciekawe.
Nie spadnie, jakie to ma trzydziestocalowe koło. Wyłączymy na chwilkę, to się może coś nagra. Do ciekawostek. Ta droga już była na ciekawostkach, ale zawsze ciekawie wygląda. A może akurat jak będziemy nagrywać, to meteor spadnie, albo i ten Yeti wyjdzie z lasu. Nigdy nie wiadomo.
Dyju, ciekawostki.
No właśnie. Nigdy nie wiadomo, co się stanie. Nawet jak prawdopodobieństwo czegoś takiego jest znikome, to nie znaczy, że to nie jest niemożliwe.
Piotr siedemdziesiąt osiem, ciekawostki.
Wiecie, że obojętne co powiecie, to i tak tylko Marcin się na ciekawostki załapuje.
J T T S, witaj Hiobie, takie słońce przebijające na zmianę z cieniami chyba jest niewdzięczne w jeździe.
No, w jeździe i w filmowaniu też, to znaczy przy robieniu zdjęć też czasami to ciężko uchwycić ten efekt. Dużo lepiej ten efekt na żywo wychodzi. A kamera się tutaj pikseluje strasznie chyba, bo się nie wie, co ma sobie nastawić.
Blur, Hiobie, czy pan Cadillac jest już na stałe w garażu?
Nie, chyba. Chyba do, jednak w namiociku będzie. W końcu ten Cadillac no nie jest drogim autem. No, pod względem wartości B M W jest więcej warte pieniędzy. Cadillac jest auto za piętnaście tysięcy dolarów, to znowu nie ma się z nim co tak cackać, jak ze śmierdzącym jajkiem. Tyle lat przetrwał, to przetrwa. Jak będzie miał dobry namiocik taki, co go broni przed promieniami ultrafioletowymi, przed deszczem, to mu to w zupełności wystarczy.
Dyju, to może do namiociku autko pani Grażynki.
No, to wtedy ja bym razem z tym autkiem tam wylądował. Pani Gra, panią Grażynkę,
Danek. Hiobie, ale pan Cadillac będzie rósł w wartość, a pani B M W raczej tylko w dół śmiech.
no, nie wiem, M trójeczka osiągnie minimum, a potem też zacznie rosnąć w górę. M-ki to nie są takie auta, co tracą dużo na wartości. Spróbuj kupić teraz tanio, co tam, które to było, E trzydzieści była pierwsza M K? Poszukaj, ile kosztują E trzydzieści M trzy.
Wcale nie są takie tanie. I na pewno już tańsze nie będą. Nawet E czterdzieści sześć trzymają ładnie ceny. I chyba też już drożeją w sumie.
No to powiedz nam, Jacek, przy tej okazji, jak trafiłeś na forum, przez czy może jakiś kolega z klasy ci opowiedział o panu z długim wąsem, jak to było? Uśmiech. Pimpek. Schmetterling Bane, M R C, z wymowy Flinder Bane, oko, Studebaker, D.
To the Baker.
Co się dzieje? Się dzieje? Się dzieje?
Schmetterling Bane. Schmetterling Bane.
Jacek, Ferdeksyt, szukałem coś o amerykańskim Volvo i znalazłem film Hioba. Z początku tylko jego filmy net oglądałem, ale obejrzałem drugi film o zielonym Volvo, to po miesiącu się tu zarejestrowałem. Uśmiech, Ferdek. No i powiedz, czy pamiętasz ten swój pierwszy raz podczas transmisji?
Schmetterling Bane. Entschuldigen Sie? Ja tu zaraz zacznę tak kląć, że się nie pozbieracie z rozumem. No ale nigdy nie zapamiętam tego Schmetterlinga. Schmetterling Bane. Posłuchajcie, jak pięknie brzmią te Harley'e.
Jacek, oko, jak nazywa się ta piosenka po angielsku?
Ile czasu zajmie, żeby z-, ci zajmie, żeby znaleźć, gdzie się paliwo wlewa do tego auta?
Ech, to to wiem. Bo to w starych samochodach to się wlewa tu. Tu się wlewało kiedyś. Poczekaj.
Nie rób
Mm.
Chyba jeszcze.
wstydu widzom. No nie może być w środku przecież wlewanie z paliwa.
No nie jest w środku.
No,
Dam ci dla ułatwienia, ci powiem, że nie jest w środku.
no to już dziękuję.
A i powiem ci, że nie jest z przodu, żebyś nie musiał chodzić nigdzie.
Nie, nie, no z przodu nie. Nie będę odrywał tych osłon na koła. No. Ale drzwi się elegancko zamykają.
No, jak to, jak to w ZIS-ie.
Nie trzeba się kłaść pod spód.
Nie trzeba się kłaść pod spód.
To jest.
No ale ponieważ ten wskaźnik nie działa, to widzisz, że dwie bańki z benzyną wożę na wszelki wypadek.
Mhm. A on pewnie chleje, co?
E, trzydzieści litrów na setkę, znaczy siedem i pół mili na galonie mi wyszło, siedem przecinek osiem.
To jest...
Ale to na pierwszej próbie, jak na autostradzie próbowałem, no dziewięćdziesiąt mil na godzinę się rozpędził, więc no ciepło, ciepło,
No gdzieś tu musi być przy tym zderzaku.
cieplej, cieplej.
Urwę zderzak.
Tego samochodu.
Ja wiem, za tym. Nie, nie za tym.
No wy wszyscy, wszyscy wiecie.
Nie wlewa się w bagażniku.
Hmm, poczekaj, poczekaj.
A ja wiem.
Ty wiesz, to nie mów ci.
Nie, nic nie mówię.
Nie w bagażniku. No już ci ułatwię zadanie, powiem, że nie w bagażniku.
No nie mam pojęcia.
A ja wiesz, ja go, ja go kupiłem, ja go kupiłem i zajechałem na stację benzynową, obszedłem go dziesięć razy w koło i myślę, no ja, ja przecież musi mieć gdzieś wlew paliwa, no.
Kołem. Pod kołem. Pod kołem. Nie.
Nie.
A z przodu.
Zobacz z przodu, ale nie, z przodu zimno, z przodu zimno.
Boję się zarysować.
Koncentrujcie się na tyle, jednak gdzieś z tyłu jest paliwo.
Ja, ja zwykle, no wiesz co, zwykle to było jakoś tak.
A, poczekaj.
Nie, nie, że tu za tablicą na przykład się brało tablicę, tylko nie wiem jak ją.
No, no.
Nie to?
Nie, tu cieplej, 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 gorąco, gorąco, gorąco.
Otwiera się to. Ale jak?
Widziałeś taki patent kiedyś?
Kurtka na bacie.
Motyla noga, no popatrz, jakie wymyślili cuda.
Albo tu może gdzieś coś.
Tak? No.
No popatrz, jaka inteligentna twoja stara jest.
Nie no to jaja.
Tada!
No wiem, ja, ja to wiedziałem o tym.
Wygrałaś uścisk dłoni prezesa. <laughs>
No to przyjechałem.
To połóż się.